Już poza zasięgiem?
<laughs> Tak.
Kurwa, lać mi się chce. <laughs> Dlatego się pytam.
Zdrowaś Maryjo.
Niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, niech łaska Twoja sprzyja się za nami. Zdrowaś Maryjo, wśród niepokalana, jak
Mam gorącą prośbę, mianowicie drodzy, czoło procesji, czyli ci wszyscy, którzy należą do delegacji, aż po duchowieństwo,
Mam gorącą prośbę, mianowicie, drodzy, czoło procesji, czyli ci wszyscy, którzy należą do delegacji, aż po duchowieństwo, rozpoczyna swój pochód powrotny od bramy.
rozpoczyna swój pochód powrotny od bramy. Więc my wszyscy musimy się
Kochani moi,
Odstąpimy na lewą stronę.
Kochani, ciągle przypominam, nie zostawiajmy drogi. Po, połowa jezdni musi być wolna, aż tutaj się kończy to czoło procesji, aż samochody nam tutaj przyjadą, dlatego że obraz Matki Bożej by nie doszedł. No. A teraz
Ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku.
Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Bo ta tajemnica staje się udziałem naszej parafii. Modlimy się w intencji tej parafii. Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Zdrowaś Maryjo, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Kochani, zbliża się doniosła historyczna chwila. Obraz Matki Bożej, gdzie przygotowane jest powitanie. To zaledwie pewna symbolika, ale my witamy Matkę Najświętszą nie tylko dźwiękami, które teraz się rozlegają, ale witamy Matkę Bożą nie w jej obrazie. Witamy w jej zaproszeniu, abyśmy przyszli wszyscy, abyśmy się przy niej zgromadzili, abyśmy razem z nią wielbili Jezusa Chrystusa, którego ona przynosi, którego ona dała światu, dlatego, że jej to zlecił Ojciec Niebieski. Nadeszła wreszcie chwila ciszy uroczystej, stało się między ludzi wszedł mistrz wiekuisty i do historii, która wielkich zdarzeń czeka, dołączył biografię każdego człowieka. Na Jasnej Górze dokonuje się często odsłonięcia cudownego obrazu. A teraz w samochodzie kaplicy dokonuje się niezwykłe odsłonięcie. Odsłonięcie jak gdyby szczególnie dla nas. W geście powitania podchodzi ksiądz proboszcz, aby gdy ukaże się obraz w samym progu tej przewoźnej kaplicy, powitać ten obraz w naszym imieniu, całując ramę obrazu. Czcigodne są ramy tego obrazu, nawet jeżeli obraz nie mógł chodzić, nie mógł wędrować z parafii do parafii, wędrowały ramy.
Podchodzą bracia strażacy, ażeby ukazać ten obraz ludowi, ludowi, który czeka. Ksiądz proboszcz w tym czasie podejmuje Ewangeliarz.
Ucałowanie na pożegnanie.
Maryja jest żywą Ewangelią Jezusa Chrystusa. Z jej życia można wyczytać wszystko, co Chrystus chciał przekazać ludziom.
Proszę panowie.
Chrystus, Odkupiciel człowieka.
Lekko do góry. Lekko. Idziemy do przodu. Prosto do przodu.
Strażacy unoszą obraz,
Prosto do przodu. Do góry na ramiona. I odwracamy się z obrazem.
a my z orkiestrą śpiewamy O Maryjo, witam Cię.
Robert, tam się troszeczkę kucnij sobie. Panowie, ale prosto.
Idziemy.
Bardzo ważna i bardzo wielka.
No to wyłącz, jak załączy. To wyłącz, jak załączy.
Nieraz nawet za życie, za
Jedno zrobię może, nie?
Mhm.
zdrowie, za mienie człowieka. I dlatego oni mają prawo, ażeby jako pierwsi ten obraz kawałek przenieść.
Jakbym mówił, to bym by coś zrobił, ale naładował się ładowarkę.
Kawałek drogi, a jest to droga do człowieka, droga y, Kościoła. Człowiek jest drogą Kościoła. Idziemy właśnie tą drogą razem z nimi. Idziemy, wpatrując się w święty znak Maryi. Procesja rusza.
Mhm.
Gwiazdo śliczna, wspaniała, Częstochowska Maryjo, do Ciebie się ciekamy. Maryjo, Maryjo, do Ciebie.
Uciekamy, o Maryjo, Maryjo.
Sebastian będzie szedł?
Procesja zatrzymuje się, a pod obraz podchodzą ojcowie rodziny. Ojciec, mąż, głowa rodziny. Jakże bardzo ważna odpowiedzialność, jak bardzo ważna funkcja. Nie tylko przewodniczenie, ale to jest ten, który jest kapłanem ogniska domowego. To właśnie on jest autorytetem również i w tych sprawach, które trzeba zanieść do Pana Boga, które trzeba uskuteczniać nie tyle wysiłkiem ludzkim, co modlitwą zawierzeniem
Każdego. Pani Bernatko, co dobre, to trzeba raz kosztować, żeby i smak.
Ojcze nasz, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy.
Idziemy, panowie, halo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Święta Maryjo, Matko Łaski pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ale nie szybko, wolno.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Błogosławionaś Ty między niewiastami.
Tu. Na drugą stronę. No tu przytrzymaj.
Zatrzymujemy się, a pod obraz, aby go nieść, aby świadczyć, że należymy do Chrystusa, do grona Jego uczniów. Jesteśmy w szkole Maryi, podchodzi młodzież męska. Młodzież w swoim czasie przeżywa czas. Daj nam dzisiaj.
Zdrowaś Maryjo, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo. Plecami o znak się oprzyj. Plecami o znak do tyłu. Jeszcze, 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 plecami się o znak. O! I najedź trochę, a później cofnij się.